Nie zwróciłem uwa- uwagi na to, jakie to. A w ogóle tutaj te państwa już tak coraz rzadziej tutaj upadają. No tutaj jeszcze Butan upadł, widziałem. Somalia coś próbuje jeszcze walczyć. No ale ogólnie trzydzieści cztery państwa pozostałe to jest w sumie jednak, no to jest bardzo spora liczba jeszcze. I biorąc pod uwagę to, że te państwa już tak nie upadają tak szybko, że kilka państw na na przykład kilka sekund, tylko że tutaj muszę poczekać z pół minuty, żeby państwo upadło, no to oznacza, że tutaj te wszystkie państwa są jednak jakoś mocniejsze rozwinięte. Każde, każde państwo tutaj zamierza jakoś walczyć, a tutaj Chiny. Chiny te się tutaj bardzo potężne stały. Okej, Hiszpania walczy z Maltą, tutaj jeszcze Algieria kontra Senegal. No Senegal też może upaść, bo tutaj ta Hiszpania serio się coraz potężniejsza robi na tej Afryce. No jakieś tam tereny przyjęli, jeszcze tutaj odbili tereny od Malty, więc w sumie mają wszystkie swoje tereny, ale to wygląda, jakby ich ekspansja miała dalej lecieć po prostu w Afrykę. No nie, no to w sumie ciekawa, ciekawie to może jeszcze tutaj wyjść. Ciekawie tutaj sztuczna inteligencja wszystko planuje. A co tutaj jest? Tu już jest Rosja? Ta. A tutaj jest Dania, więc Dania też jeszcze żyje tutaj na terenach Grenlandii. I Dania sobie jakoś tutaj radzi, jakoś się przebijają. Dania też jest w NATO, więc tutaj jeszcze nie wszystko dla NATO stracone. Mogą tutaj jeszcze serio jakoś ciekawie powalczyć. dwadzieścia osiem państw pozostało na ten moment. Za niedługo mogą jakieś kolejne państwa tutaj upaść, bo tutaj już jest blisko upadku yy, Etiopii. No i upadła. Tutaj jeszcze jest blisko upadku Afryki Południowej. Atakuje ich Mozambik, ale okej, podpisali sobie rozejm. Jeszcze Mozambik bił się z Algierią, a tutaj już Rosja sobie przejęła tereny Egiptu i też będą mogli coś tutaj atakować w tej Afryce. No ale ten, te Chiny mogą im serio przeszkodzić, bo oni tutaj mają ile? No szesnaście tysięcy złota, a Chiny mają sto dwanaście. A Chiny tutaj tracą złoto, bo oni się tutaj coś biją, oni też się wbijają w Afrykę, więc w tej Afryce może się tutaj stać naprawdę wiele rzeczy jeszcze. Okej, Malta tu może za niedługo serio upaść, do Lyonu już jest naprawdę blisko dla Rosji, ale okej, oni sobie odpuścili w ogóle. A ile ma Malta pikseli? Co to? To jest liczba pikseli? Obszar maksymalny i aktualny. jedenaście pikseli mają, no. To dosyć mało. No nie, no to już bardzo blisko upadku mają, ale póki co nikt się nimi nie zajmuje. Hiszpania atakuje Rosję, tutaj Hiszpania serio coś może zdziałać, bo ale Algieria im tutaj odbiła trochę terenów z Afryki. Oman atakuje też Rosję, więc ta Rosja coraz, go coraz gorsza, ale dobra. Już tutaj odbiłem tereny od Hiszpanii, a Hiszpania miała jeden zdolności bojowej. Ale dobra, to dla Hiszpanii dalej nie wygląda jakoś tragicznie, osobiście uważam. Z C S T O pozostała tylko Rosja oraz Kazachstan. Ten Kazachstan na pewno tutaj pomaga podczas wojen z Chinami, bo widać, że tutaj y, ta Rosja z Chinami sobie niezbyt radzi, a tak to zawsze Kazachstan, Kazachstan bierze jakąś część frontu po prostu. Osobne państwa z osobnym złotem oraz zdolnością bojową, która teraz nie wygląda dobrze. Lojalność niska. Hmm, ciekawe. No po prostu osobne państwo, które się tutaj zajmuje osobną częścią frontu, to może serio pomóc Rosji, a tutaj Dania wraz z Hiszpanią się wbijają w ten, w Rosję i tutaj sobie przejęli naprawdę sporą część terenów, no zaraz dojdą pod Berlin. Już Hamburg odbili, Paryż też odbili. Ciekawe tutaj duo z tego wychodzi. Tutaj pozostało tylko tyle państw z NATO. Tutaj widzicie Stany Zjednoczone, Kanada, Portugalia, Francja, Hiszpania oraz Dania. A Dania sobie odbiła swoje wszystkie tereny. I tutaj Uganda walczy